Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. Chciałbym bardzo serdecznie przywitać pana Zdzisława Gawlika, przewodniczącego Regionu Podkarpackiego Platformy Obywatelskiej R P, a zarazem posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Witam bardzo serdecznie kandydata na burmistrza miasta Dębicy, pana Grzegorza Kryckiego. I witam bardzo serdecznie koleżanki i kolegów radnych oraz sympatyków i członków Platformy Obywatelskiej R P. O zabranie głosu poproszę pana przewodniczącego, pana Zdzisława Gawlika.
Dzień dobry Państwu. Dębica jest dla mnie miejscem szczególnym, bo tu przez już paru, paru dziesięciu laty tu się urodziłem, także Dębica jest nie tylko w mojej klapie, ale Dębica jest w moim sercu. Chciałem nawiązać do tego, co się dzieje w otoczeniu naszego kraju, małej i dużej ojczyzny i miejsca, w którym jesteśmy, bo miejsce na dzisiejszą konferencję nie zostało wybrane w sposób przypadkowy. Jak Państwo zauważyli, we wtorek na ostatniej konferencji prasowej premier, pan premier Donald Tusk mówił o potrzebie budowania bezpieczeństwa naszego kraju i wskazał, jak Państwo zauważyli, Podkarpacie jako miejsce, gdzie ten element bezpieczeństwa będzie intensywnie rozbudowany. My tej szansy jako Dębiczanie, Dębica nie możemy stracić. Nie możemy zaniedbać niczego. To miejsce, w którym dzisiaj jesteśmy, żyło. Tutaj byli żołnierze, tutaj byli ludzie, tutaj była jednostka wojskowa, która przed kilkudziesięciu laty została zlikwidowana. Jest szansa, nie tylko nadzieja, że ta jednostka w to miejsce wróci. Oczywiście rodzaj broni, rodzaj sił zbrojnych będzie w zamyśle zupełnie, zupełnie inny. My tego nie możemy naprawdę zmarnować. Żeby tej szansy nie zmarnować, musimy podjąć dobrą decyzję w najbliższą niedzielę. Chodzi o to, żeby ludzie ci, którzy Dębicą będą rządzić, rozumieli potrzebę zmiany, rozumieli potrzebę, że w Dębicy muszą się zadziać pewne istotne wydarzenia. Myślę, że taką nadzieją jest kandydat na burmistrza miasta Dębicy Grzegorz Krycki. Żeby te wszystkie zdarzenia mogły mieć miejsce, żeby to życie żyło, musi zaistnieć efekt synergii między tymi, którzy rządzą i decydują, jak budowa bezpieczeństwa naszego kraju będzie wyglądała, a tymi, którzy będą decydowali w naszej ojczyźnie. Myślę, że już niedługo, może dzisiaj, może jutro w przestrzeni publicznej pojawi się wzmianka o naszym kandydacie na burmistrza Dębicy od ministra, wiceministra obrony narodowej Cezarego Tomczyka. Ma świadomość, wie o Dębicy i jest przekonany, że ta Dębica, która żyła kiedyś żołnierzami, jednostką wojskową, do tej świetności może, może wrócić. A tutaj pojawią się żołnierze, którzy będą Elementem obrony i budowy bezpieczeństwa naszego kraju. Myślę, że mogą zyskać wszyscy, mogą zyskać nasze wnuki, nasze dzieci, bo jest szansa, jeżeli będzie jednostka wojskowa, żeby tworzyć tutaj szkoły, żeby tworzyć klasy wojskowe w szkołach średnich. Jest szansa również dla wszystkich, nie tylko dla mieszkańców Dębicy na dodatkowe zajęcie, dodatkową pracę, ale myślę także dla mieszkańców okolicznych wsi, przede wszystkim rolników, bo jak pojawią się żołnierze, to przede wszystkim również trzeba będzie ich nakarmić. W interesie nas, nasz, za, na, zatem nas wszystkich jest, żeby to miejsce żyło, żeby żołnierze w to miejsce wrócili, a oddanie do, na dobrego człowieka swojego głosu za dwa dni sprawi, że ta nadzieja przestanie być nadzieją, a stanie się to szansą, która za moment będzie i może być.